Hey, I'm feeling alright, just one of them days, everything alright. And I like to keep this vibe throughout the day, if that's okay. Yeah. Hey, everything's okay. Now I want this feeling that I'm having today to stay with me for the rest. Everybody come together, let's go, yo.
Time to clock in. Mission is a go.
Oh yeah! Cześć wam i chwała, żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty Black Ops dwa, komentarz dogrywany z pogadanką na wybrany przez was temat, który otrzymał najwięcej łapek w górę, tak jak nakazuje nowa tradycja na mojej playliście Call of Duty Ghosts. Temat zaproponował XFragsHD i brzmi on B F cztery czy Call of Duty Ghosts. Dla mnie odpowiedź jest dosyć prosta, ale zanim odniosę się do tego pytania, powiedzmy, czym gram. Jest to, jak zapewne widzicie, shotgun osiemset siedemdziesiąt M S M, M, <laughs> ja pierdzielę, M C S osiemset siedemdziesiąt M C S.
Kill confirmed.
Ta broń występuje również w Battlefield trzy.
We pulled forward.
Bardzo fajna pukawka, często z nią latam na streamach. Jest naprawdę bardzo fajnie. Dodatki to wydłużona lufa oraz celownik laserowy, dlatego nazwałem tą klasę Noobshot. Jest to bardzo popularne zestawienie, wydłużona lufa, żeby zdejmować cele z większej odległości, żeby nadać impet nabojom, które się w niej zajmują. Celownik laserowy, żeby oczywiście zawęzić rozrzut kul, które z niej wychodzą. Najpopularniejsze zestawienie. Oprócz tego moja broń przyboczna to K czterdzieści. I w jej wyciąganiu pomaga mi atut numer dwa, czyli szybkie dłonie. Jest to niezwykle istotne, żeby po prostu szybko, najszybciej jak się da w sytuacjach krytycznych zamienić shotguna na pistolet, kiedy wiemy na przykład, że nie jesteśmy sobie w stanie poradzić przeciwnika. K czterdzieści naprawdę ma dosyć spory zasięg, także tutaj raczej nie będzie problemu, żeby zdejmować wrogów z większej odległości.
Kill confirmed.
Mam dwa atuty jeden dzięki dzikiej karcie atut jeden chciwość i ten atut to jest waga lekka, żeby szybciej poruszać się po mapie. W shotgunie jest to dosyć istotne, oraz wojak, żeby te score streaki dosyć szybko wchodziły.
Hostile U A V above. Confirmed.
Ostatnio sobie wojaka zamieniłem na kamizelkę, co też jest dosyć istotne, ponieważ w starciu bezpośrednim, w bliskim kontakcie musimy być na te granaty czy tam C cztery odporni.
U A V awaiting orders. Kill confirmed. U A V inbound.
I um, atut trzeci to jest maska taktyczna, żebyśmy w szybkim starciu nie byli ogłuszani różnymi granato-, granatami ogłuszającymi, hukowymi, błyskowymi, ale także tymi pałeczkami naładowanymi prądem.
Lightning strike awaiting coordinates. Kill confirmed. Friendly lightning strike inbound.
To jest niezwykle istotne, jeżeli chcemy zajść gdzieś jakiegoś kampera i uczynić jego życie bardzo mizernym.
E, I jeszcze granat, którego używam od czasu do czasu. Ja generalnie nie stosuję granatów, nie stosuję też nożowania, to jest mój błąd. Muszę się tego nauczyć, jeszcze mi to w krew nie weszło, chociaż już robię przedostatni prestiż. Nie wiem, czy te nawyki da się zmienić. Moje streaki, jak widzicie, to jest U A V, Grad Bomb oraz działko strażnicze.
Kill denied.
Działko strażnicze świetnie sobie radzi na tej mapie, tam gdzie przed chwilą je postawiłem, najlepsza, najlepsza kampa dla działka strażniczego. Gra jest bardzo fajna w moim wykonaniu, oczywiście to nie są takie wyniki, jakie uzyskuje się na przykład na konsolach, albo jak niektórzy uzyskują na pecetach typu sto ileś do, do pięciu czy coś, nie jestem w stanie sobie z takimi wynikami radzić, ale słuchajcie, przejdźmy do tematu.
Friendly hunter-killer drone deployed. U A V inbound. Kill confirmed.
Tutaj niestety trochę spieprzyłem, jak widzieliście, nawet te strzały w niego nie wchodziły.
U A V on standby.
Przejdźmy, słuchajcie, do tematu, czyli Battlefield cztery czy Call of Duty Ghosts.
Friendly U A V inbound.
Ja może zacznę tak, uważam, że Battlefield trzy to jest najlepszy F P S ever.
Kill confirmed.
Najlepszy F P S ever, e, najlepszy F P S również dostępny w tej chwili na rynku, nie ma lepszego. Jest tam taktyka, granie drużynowe, zbalansowanie, e, zbalansowane bronie oprócz M szesnaście A trzy. E, ale generalnie są bronie zbalansowane, jeździmy pojazdami, możemy w różny sposób zabijać naszych przeciwników, jest destrukcja dwa zero, co jest niezwykle istotna, wielkie rozbudowane mapy, epickie rozgrywki na sześćdziesięciu czterech graczy, chociaż ja preferuję serwery czterdziestoośmioslotowe.
Friendly lightning strike inbound.
Battlefield cztery dostarczy nam czegoś bardzo podobnego, e, to jest po prostu sequel Battlefield trzy, tyle, że będzie posiadał znacznie rozleglejsze mapy.
U A V on standby.
E, oczywiście zmieni się też na przykład ilość członków w drużynie i silnik graficzny będzie nieco lepszy.
U A V inbound.
E, również będzie destrukcja, będą, e, będzie trzecia strona chińska, e, co naprawdę wzbogaci rozgryweczkę.
Friendly stealth chopper inbound.
E, piękne mapy, zawalające się budynki, wiele akcji, nic nie pobije Battlefield cztery, jestem o tym przekonany, nic co wyjdzie w ciągu najbliższego roku, chociaż konkurencja będzie całkiem niezła.
V SAT online.
Mówię tutaj na przykład o Titanfall albo o M M O F P S Destiny.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Myślę jednak, że Battlefield cztery będzie najlepszą grą roku dwa tysiące trzynastego, dwa tysiące czternastego również. Jeżeli chodzi o Call of Duty Ghosts, co dostajemy w Ghostie? E, co wiemy na temat Ghosta, tego możecie się dowiedzieć z moich innych filmików, natomiast podsumowując, będzie to silnik graficzny, który został nieco podrasowany w stosunku do poprzednich, e, części Call of Duty, a jak wiadomo, wszystko jedzie na tym samym silniku od Modern Warfare jeden albo jeszcze i dalej.
Kill confirmed.
Nie znam się zbytnio na tej, e, całej, e, na tych całych tomach Call of Duty, a tego jest naprawdę sporo. Mm.
W każdym bądź razie będzie to, powiedzmy, powtórka z rozrywki, wprowadzę jakiegoś psa, ale będą, dajmy na to, dalej score albo kill streaki, o ile to jest bardzo fajne, to jednak nie jest to realistyczne.
Kill confirmed. U A V on standby. Friendly stealth chopper inbound.
Battlefield jest znacznie bardziej realistyczny niż C O D, bronie mają znacznie bardziej realistyczne odgłosy, jak wiadomo, Electronic Arts i DICE posiadają najlepszych speców, jeżeli chodzi o audio, jeżeli chodzi o dźwięk broni, a to bardzo podbudowuje cały klimat gry, czyni ją po prostu niesamowicie grywalną, miodną.
Kill confirmed. Kill confirmed.
To się niezwykle liczy, audio chociażby właśnie.
Lightning strike on standby. Sentry gun ready to deploy.
W Call of Duty Ghosts, no, odgrzewany kotlet, tak mi się wydaje. Oczywiście liczę na różne nowe rzeczy, ale nowe rzeczy takie jak to, że ryby będą uciekały przed nami, kiedy będziemy się poruszali pod wodą, albo na przykład, że będziemy mogli robić wślizgi, jakie na przykład możemy robić w Medal of Honor Warfighter.
Kill confirmed. Kill confirmed.
No, twórcy Activision nie daje nam tego, czego bym oczekiwał od rewolucyjnej części Call of Duty, jaką było obwieszczane Ghosts.
U A V on standby. Kill confirmed.
czternastego sierpnia będziemy mieli e, e, multiplayer, udostępniony multiplayer na jakimś fajnym evencie przez Activision, multiplayer z Call of Duty Ghosts.
Kill confirmed. Lightning strike on standby.
Wtedy będę mógł powiedzieć na ten temat coś więcej. Oczywiście będę to całe wydarzenie streamował i tłumaczył specjalnie dla was.
Sentry gun ready to deploy. Kill denied.
Otrzymacie oczywiście taki komunikat na YouTubie, że będę coś takiego miał zamiar robić.
Kill confirmed.
Na Twitchu będę to streamował, jak zresztą ostatnio dużo rzeczy streamuję. Tutaj zajebista akcja, dwóch gości do nas szło, postawiłem działko strażnicze, wykosiłem dwóch.
Kill confirmed.
Uważajcie, żebyście sami nie zabili się tym działkiem strażniczym, bo to jest naprawdę niebezpieczne narzędzie.
U A V on standby.
Jeżeli wróg stoi przed nami, my stoimy za naszym działkiem strażniczym, może nas zabić.
Friendly U A V inbound.
Czyli reasumując, jedna odpowiedź nasuwa mi się, czyli Battlefield cztery zdecydowanie ponad Call of Duty Ghosts, ponad jaką częścią Call of Duty.
Press the fight.
Jak doskonale wiecie, nie jestem e, Call of Duty'owcem, jestem Battlefieldowcem, to jest moja gra numer jeden. Nie jestem fanboyem, e, ponieważ fanboy jest ślepo zapatrzony na swoją ulubioną grę.
Orbital D SAT online.
Ja jestem doskonale świadomy błędów, jakie zawiera Battlefield trzy, ale sądzę, że Battlefield cztery będzie mimo wszystko e, górował nad Call of Duty Ghosts.
Good fight, time to get paid.
Także to była odpowiedź na pytanie zadane przez XFragsHD. E, tutaj mamy wynik trzydzieści do czterech, naprawdę bardzo fajnie. Ostatnio bardzo mało gram w Black Ops dwa, e, dlatego muszę jeszcze trochę potrenować, żeby wbijać wyższe score streaki, natomiast już niedługo osiągnę ten prestiż mistrza, mistrzowski, supermistrza, jakkolwiek by to nazywać. Bardzo mi miło z tego powodu, nie wiem, co dalej będę mógł robić w Black Ops dwa.
e, ale na pewno będę dostarczał wam dalej te gameplaye. E, Także to by było na tyle. Jeżeli macie do zaproponowania Jeżeli macie, przepraszam, do zaproponowania temat, pamiętajcie o tym, żeby przed swoim pytaniem postawić z dużej litery T w nawiasie kwadratowym, dokładnie takim, i e, pytanie, które otrzyma najwięcej łapek w górę od widzów, będzie e, pytaniem, na które odpowiem w następnym gameplayu z Call of Duty Black Ops dwa. Ja tymczasem żegnam się z wami, do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej.